Cześć, witam was w kolejnym poradniku. Jestem mateusz97 oczywiście, albo Mateusz, jak to woli. No i witam was, jak usunąć trial, jak zagrać w pełną wersję gry Board Games Collection autorstwa Game Over Games. No i po zainstalowaniu jakiegoś wersja demo gry Board Games Collection jak widzicie, mamy tutaj trial left, bo pełnej wersji gry niestety nie znalazłem w internecie, a to szkoda. Ale można grać tutaj bez trialu. Jak przedłużyć, to oczywiście wchodzimy w regedit. No i tutaj, jak zobaczycie, na Windowsie 10 jest to, ale na innym Windowsie, na innym, jak korzystać z innego Windowsa, to chyba na innym miejscu, ale na Windowsie 10 na przykład chodź tutaj i możecie usunąć ten trial time, to was resetuje, albo po prostu wpisać taki myk, nie tutaj, o board game time reset, to 60 minut, klikamy copy i wklejamy. Copy, ok. Ok, zamykamy. No jak zobaczycie, właśnie już mamy trial left 60 minut, no i można grać bez limitu. Jak skończy wam się też, to usuńcie po prostu trial left, no i możecie grać dalej. I to wszystko. I to koniec poradnika, dziękuję. To temat. Jak mówiłem, nie mam pełnej wersji Board Games Collection. No, ale jak zna się spryt, jak usunąć time trial, czy zresetować na 60 minut znowu, to wiecie co robić, oglądać mój poradnik. I to tyle. No i następny odcinek, jaki zrobię wam, to był zapowiadany od 4 miesięcy temu, jak zapowiadałem coś, że coś, chłopaki te. No i następnym odcinkiem, czy zagramy, Kolejny let's play to będzie zagrałem w Brave the... Trzymacie oddech? Brave Dwarves 2 September Pack. Pack wrześniowy. I to będzie już wkrótce. Ale tylko coś tam opublikuję na chomiku. Jak to skończę, to wtedy i jak zobaczycie na YouTubie jakąś premierę, to zobaczycie premierowy odcinek z gry Brave Dwarves 2 September Pack. A jeszcze chciałem podziękować jednemu użytkownikowi, użytkownikiem pod imieniem Mr. Pepko, Pan Pepko, czy jak to. No ale do rzeczy. Trzymajcie się ciepło, do następnego odcinka, no i żegnam się z wami Mateusz, no i do zobaczenia w odcinku z gry Brave Dwarves 2 pakiet wrześniowy. No to tyle. Pa, pa.